Dzisiejsze walne zebranie miało takie jakby trzy główne punkty. Pierwszy jest to udzielenie absolutorium dla zarządu za rok 2014. Drugie jest to rozszerzenie obszaru działania naszego stowarzyszenia o dwa samorządy, czyli o miasto Limanowa i gminę Laskowa. I trzecie, podsumowanie, krótkie podsumowanie naszych 6 lat działalności.
No, w takim razie zacznijmy od tego trzeciego pytania. Jakby pan tak pokrótce podsumował działalność właśnie lokalnej grupy działania?
Więc tak, w ciągu tych 6 lat nasi beneficjenci złożyli i wykorzystali około 150 wniosków na kwotę około 9 milionów złotych. Więc jest to duża kwota i myślę, że ogrom pracy, jaki tutaj musieliśmy wykonać, daje nam satysfakcję, że ci beneficjenci te środki otrzymali. Natomiast troszkę nas boli niewykorzystana kwota, gdzie już bez naszej winy część beneficjentów, mimo że umowy podpisała, ich nie zrealizowała, no i te środki bezpowrotnie przepadły. Gdyby to jeszcze było wcześniej, to wiadomo, udałoby nam się je przesunąć, no ale niestety, jeżeli to już było w tym roku, gdzie już nie było naboru, albo pod koniec ubiegłego roku, no to już te środki, można powiedzieć, wróciły z powrotem do Urzędu Marszałkowskiego. W nowym okresie programowania, czyli lata 2014-2020, zmienił się zapis odnośnie wielkości jednostek, które mogą być w lokalnych grupach działania i został zwiększony do 20 tysięcy, jak chodzi o ilość mieszkańców, dlatego też miasto Limanowa, które posiada około 15 tysięcy, może być członkiem naszego stowarzyszenia i też taką uchwałę w obecności burmistrza miasta dzisiaj podjęliśmy.
Gmina Laskowa występuje z jednej grupy działania i wstępuje do Limanowej.
Znaczy nam jest miło, że ktoś ocenia naszą pracę w ten sposób, że przechodzi do innej lokalnej grupy działania, więc też jednak akurat tutaj po dość burzliwej dyskusji również została gmina Laskowa przyjęta. No tutaj wszystkim członkom stowarzyszenia najbardziej tutaj, że tak powiem, no może szkoda było, że nie było głównego wnoszącego, czyli wójta gminy Laskowa na dzisiejszym zebraniu.